Yy, witam. O, co, co to za rocznica? Tutaj wójt, yy, znaczy tutaj, tutaj zastępca wójta miasta. Szare bloki. Dzisiaj no niestety, znaczy dzisiaj czcimy rocznicę powstania naszego miasta. Oczywiście odbudowy całej. Chciałem z tej okazji wam wszystkim, wszystkim mieszkańcom, yy, razem będziemy, będzie śpiewanie hymnu. Zapraszam na godzinę dwunastą. Yy, jutro zapra- zapraszam. Dzień dobry. Yy, wszystkich, yy, witam wszystkich zebranych. <laughs> Witam zebranych wszystkich. Tutaj, tutaj hymn.
Bratki telefon.
Trzy i trzy, dwa, jeden.
Czasem ślepy los łez niewłaściwy, dobre myśli, a potem gorzkie łzy. Czasem myśli tym to łatwiej żyć, ale swój masz los, twój własny film. Więc jeśli nic, nic już nie ciesz się, nie chce się. Co? Wstań, zrób coś z tym. Wszystkie tęsknoty zmień wreszcie szczerbotych e, chwil. Złoty środek znajdź tylko jeszcze dziś. Złoty środek, tak jak my. Złoty środek, potem powiesz czy, czy nowym losem będzie twój film. Czy...